Witam Cię serdecznie. Dzisiaj przerobimy sobie kolejny dowód z działu liczb rzeczywistych, a mianowicie udowodnij, że każda liczba całkowita x, która przy dzieleniu przez 7 daje resztę 2, ma tę własność, że reszta z dzielenia liczby 3x² przez 7 jest równa 5. No to najpierw musimy sobie zapisać tą naszą zależność, która wynika z zadania. Czyli gdy podzielimy liczbę x przez 7, otrzymamy jakąś liczbę całkowitą, której nie znamy, i resztę 2, czyli 2 siódme jeszcze. Dzielimy liczbę x przez 7, otrzymujemy jakąś liczbę y i do tego resztę 2, czyli 2 siódme. Możemy sobie zapisać, że y należy do zbioru liczb całkowitych, skoro jest to, jak coś dzielimy i zostaje nam reszta, no to jest część całkowita i część, która jest właśnie resztą. Czyli tak, teraz musimy wykazać, że reszta z dzielenia liczby 3x² przez 7 jest równa 5. To może z tej naszej zależności, którą tutaj wypisaliśmy, musimy z niej wyjść, żeby otrzymać po prostu 3x². Chcemy do tego dążyć. Czyli najpierw wypadałoby pomnożyć wszystko przez 7. Ok, pomnożymy, to lewa strona będzie wyglądała w ten sposób, że będzie x równa się 7y plus 2. No to tak, najpierw wypadałoby chyba podnieść do kwadratu, czyli podnosimy obustronnie do kwadratu. Lewa strona to będzie x kwadrat, a prawa strona to będzie 7y plus 2 do potęgi drugiej. Dobrze, no to przepiszmy sobie to i rozpiszmy to może nie według wzoru skróconego mnożenia, bo możemy ich nie pamiętać, jesteśmy przecież w pierwszym dziale, ale potęgi wiemy, jak działają oraz jak mnożyć wyrażenia algebraiczne też wiemy. Czyli rozpisujemy potęgę drugą jako dwa takie same nawiasy i wymnażamy przez siebie. 7y razy 7y to 49y kwadrat. 7y razy 2 to 14y. 2 razy 7y to znowu 14y. 2 razy 2 to 4. Dobrze, i teraz musimy pomnożyć wszystko jeszcze przez 3. No to mnożymy obustronnie przez 3. 3x kwadrat jest równe 49y razy 3. No to najłatwiej by było 50y razy 3 to by było 150 i odejmujemy trójkę, czyli 147 y kwadrat. Tutaj łącznie mieliśmy 28y. 28y mnożymy razy 3 i otrzymujemy 84. Dodać 12. Dobrze, i teraz musimy udowodnić z powrotem, zająć się tym naszym wyrażeniem. Ja sobie może je zaznaczę i przekopiuję.
Żebyśmy je mieli na środku. I tak, musimy udowodnić, że gdy dzielimy to wszystko przez 7, to reszta z dzielenia jest równa 5. Wcześniej ta reszta z dzielenia była równa 2, a teraz ma wyjść 5. No to podzielmy sobie wszystko przez 7, tak jak robiliśmy to na początku. I otrzymujemy 3x kwadrat dzielone na 7 jest równe. No i teraz pytanie, jak to tutaj zrobić? Czy 147 dzieli się na 7? Dzieli się i wychodzi 21y kwadrat. Ok, możecie się wiadomo posługiwać i posiłkować kalkulatorem w naszych obliczeniach. Nie ma w tym żadnego problemu. 84 dzielimy na 7, wychodzi 12. No i wiemy, że 12 się nie dzieli na 7. No a 12 siódmych to nie jest reszta 5. Ale 12 możemy sobie rozbić na liczbę, która się dzieli na 7 i na liczbę, która się nie dzieli na 7. Czyli można to rozbić jako 7 plus 5. Dodać 7 plus 5. I to wszystko ma być dzielone na 7, tak? 12 siódmych, że tak powiem, rozbiliśmy na 7 plus 5 siódmych. Przepisujemy dalej. 3x kwadrat siódmych jest równy 21y kwadrat plus 12y. 7 na 7 to 1 plus 5 siódmych. Dobrze. Tutaj mamy, co mamy? Jest to jakaś liczba? Jest to jakaś liczba całkowita. Skoro y jest liczbą całkowitą, bo to napisaliśmy, że należy do zbioru liczb całkowitych, no to całe to wyrażenie 21y kwadrat plus 12y plus 1 też będzie jakąś liczbą całkowitą i mamy tutaj liczbę 5 siódmych, która jest naszą resztą z dzielenia przez 7, czyli udowodniliśmy, że liczba 3x kwadrat przy dzieleniu przez 7 daje resztę 5, co kończy dowód. Zapraszam Cię do oglądania kolejnych filmów i rozwiązywania zadań samemu, aby przygotować się do matury w pełni.